Dzień dobry, witam serdecznie w programie Startup Chat by COBIN Angels, tutaj na antenie comparic TV. Dzisiaj moim gościem będzie osoba nie tyle nieprzypadkowa, co powiedziałabym nawet wyjątkowa, bo Piotr Romanowski, który jest tutaj ze mną, nie tylko jest aniołem biznesu, a nim jest, nie tylko jest inwestorem, jest również aniołem biznesu roku 2021, więc osobą nagrodzoną za to, co jako anioł biznesu robi i w jaki sposób współpracuje ze startupami, ale również jest to osoba z dwoma doktoratami, jednym z genetyki nowotworów, a drugim z biologii molekularnej, <laughs> przepraszam.
Dzień dobry, witam Państwa.
I jest również osobą, która jako rzeczywiście jedna z niewielu w Polsce przeszła ze startupem, ze spółką, z którą współpracowała i dalej współpracuje, od tej inwestycji na bardzo, bardzo wczesnym etapie do wejścia na giełdę i tu relacja, z tego co wiem, istnieje dalej. Więc zanim zacznę o to pytać, a będę o to pytać, mam pytanie na rozgrzewkę. Z dzisiejszej perspektywy, Piotrze, tego co już dzisiaj wiesz, co już przeszedłeś jako inwestor, jako przedsiębiorca, gdybyś miał wydać pieniądze na super samochód, na mieszkanie albo na udziały w startupie, to na co byś się zdecydował?
To zależy od... Znaczy, jedna rzecz jest oczywista, na pewno nie to pierwsze. W momencie, jeśli to było moje pierwsze mieszkanie, na pewno mieszkanie, zabezpieczenie potrzeb życiowych to oczywiście był priorytet. A chyba w drugiej kolejności byłby startup. Zdecydowanie.
Jednak. No dobrze, to przejdźmy w takim razie do naszego głównego, jednego z głównych wątków, czyli do dwóch spółek, do Selvity i do Ryvu Therapeutics. Zacznę od prostego pytania, czym one się zajmują dokładnie?
Obie spółki zajmują się biotechnologią, a czy jedna z nich, czyli Selvita, jest spółką usługową. Znaczy, to jest spółka określana w języku angielskim jako CRO, czyli Contract Research Organization, czyli spółka, która prowadzi badania, czy to biologiczne, czy to ze związków chemicznych, czy jakieś analizy bioinformatyczne, na zlecenie koncernów farmaceutycznych albo firm biotechnologicznych jako usługa. Tak? Czyli jest to, powiedziałbym, model dość zbliżony do innych usług profesjonalnych, czy to informatycznych, czy to konsultingowych. Tymczasem Ryvu Therapeutics jest spółką biotechnologiczną innowacyjną, to znaczy pracuje nad odkryciem i przeprowadzeniem przez cały proces badań klinicznych nowych leków, posiadając prawo własności intelektualnej, czyli patenty do tych cząsteczek. Tak? Czyli powiedzmy, tak jak w pierwszej sytuacji mamy, tak powiedziałbym, dość klasyczny biznes, biznes, który ma rachunek wyników, ma jakiś tam prognozowany portfel projektów, koszty ich wykonania, rentowność EBITDA i tak dalej, i tak dalej. Drugi jest biznesem o zupełnie innym profilu, profilu bardzo wysokiego ryzyka, bo jest tak naprawdę zakład czy bet, że daną cząsteczkę, dany lek uda się doprowadzić czy to na rynek, czy to do tak zaawansowanego poziomu badań klinicznych i wyników tych badań, że któryś z większych koncernów będzie zainteresowany kupieniem czy wylicencjonowaniem takiej cząsteczki.
Czyli takie R&D, ale prowadzone w sposób biznesowy, więc nie można liczyć tak, nie można liczyć na niekończące się <laughs> środki z państwa czy uniwersytetu, tak.
Dokładnie tak, ale dokładnie tak, to jest komercyjne R&D. To bardzo dobrze określać, to jest komercyjne R&D. Aczkolwiek ten obszar działalności, tak w Polsce, jak i w całej Unii Europejskiej, jest dość mocno wspierany przez różne granty unijne.
Tak, no Europa bardzo stara się gonić inne części świata, jeżeli chodzi o innowacyjność, chociaż te programy chyba nie są tutaj, troszkę dywagujemy, wystarczające, żebyśmy mogli dogonić Stany Zjednoczone na przykład.
No, myślę, że tutaj mamy, to już wchodzimy w dywagację.
Tak.
Na pewno jeśli chodzi o sektor biotechnologiczny, jeśli powiedzmy go tak porównać i skontrastować z sektorem IT, który jest dużo lepiej znany polskim inwestorom, ewidentnie jest po pierwsze dużo bardziej kapitałochłonny.
Mhm. Tak.
Po drugie, kompetencyjnie wymaga dużo bardziej głębokiego i różnorodnego rynku kompetencji na różnych etapach rozwoju leku. Także to jest, myślę, że i dużo więcej pieniędzy, i dużo więcej czasu, i dużo większa głębokość rynku.
Mhm.
Tak naprawdę myślę, że przynajmniej od strony komercyjnej biotechnologii to jedynym rynkiem, który w jakiś tam sposób może konkurować ze Stanami, no to jest Wielka Brytania.
Oczywiście.
To jest tak zwany złoty trójkąt Oxford, Cambridge, Londyn.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. No, o biotechnologii jeszcze będziemy rozmawiać, a wracając do naszego głównego wątku, wspomniałeś o ryzyku, bo z tego, co powiedziałeś, wynika, że apetyt na ryzyko masz. I czy to było ważne w 2009, kiedy zainwestowałeś po raz pierwszy w te spółki i zacząłeś z nimi współpracować?
Myślę, że mówiąc o apetycie na ryzyko, to tak akurat drugim sektorem, w którym relatywnie spędziłem dużo czasu, to jest sektor finansowy. Sektor bankowy, który oczywiście koncentruje się również na zarządzaniu ryzykiem. Tak? Czy to ryzykiem kredytowym, rynkowym, waluty, stopy procentowej, płynności itd., itd., itd. Myślę, że tak, apetyt na ryzyko mam, ale pod pewnymi warunkami. Pierwsze, że rozumiem to ryzyko I po drugie też rozumiem, jaka jest maksymalna strata w przypadku tego ryzyka, krótko mówiąc, jak mocno możecie poturbować i że nawet ten najbardziej negatywny scenariusz cię nie zabije.
Mhm.
Tak?
Mhm.
To nie wiem, używając jakichś porównań, <clears throat> pewnie nie byłbym gotowy, nie zajmuję się wspinaczką, pewnie nie byłbym gotowy do wspinaczki bez zabezpieczenia, tak? Ale jeżeli wiesz, że jesteś zabezpieczony na linie, a jeszcze na przykład 5 metrów oczywiście poniżej jest taka siatka, także jeśli nawet spadniesz, to kilka siniaków będzie, ale to jest do przejścia, to jest, powiedziałbym, taki poziom ryzyka, który akceptuję.
I wtedy to zabezpieczenie, tą wiedzę miałeś, kiedy decydowałeś się na tę inwestycję?
Tak, zdecydowanie tak. Znaczy, oczywiście w przypadku tej inwestycji no to było w pełni zrozumiałe, że ryzyko, które biorę na siebie, jest dokładnie równe kwocie zainwestowanej.
Mhm. Tak.
Mogę po prostu cało stracić. Także raczej ryzyko polegało, ocena, nazwijmy, ryzyka polegała na tym, czy jestem w stanie, biorąc pod uwagę swoją sytuację życiowo-finansową, pogodzić się z potencjalną stratą całości zainwestowanych pieniędzy. No, odpowiedź była tak.
Mhm. Mhm. Tak, no i teraz 13 lat, tak dobrze liczę, 13 lat minęło.
Mniej więcej.
Co się wydarzyło między tymi pierwszymi decyzjami z pełną świadomością, ile mogę stracić, która przy startupach jest bardzo ważna. Tutaj te podawane, że tam 9 na 10 startupów upada, to raczej w Polsce nie jest taka pełna informacja i ta statystyka wygląda niestety trochę gorzej. Ale tobie się w tym wypadku udało. Spółki są na giełdzie, notowane, to uznaje się jako sukces w świecie i w rozumieniu jakby rozwoju startupów. Więc jakie były takie momenty przełomowe, które sprawiły, że miałeś poczucie, okej, to idzie w dobrą stronę, to ma sens, chcę z tymi ludźmi pracować i budować to przedsiębiorstwo?
To jest, myślę, że trudne pytanie, bo historia najpierw Selvity, ponieważ najpierw była to jedna firma pod nazwą Selvita, która została później podzielona na dwie. To chyba podobnie jak w przypadku wielu innych startupów, jest to raczej pasmo niepowodzeń czy pasmo niezrealizowanych ambicji i zamierzeń, w których od czasu do czasu uda się ogłosić wygraną, ogłosić zwycięstwo. Takimi, myślę, że kluczowymi punktami w historii spółki było kilka. Akurat Selvita jest dość nietypowym przykładem, jeśli chodzi o taką klasyczną ścieżkę spółek technologicznych globalnie, ale typowym, jeśli chodzi o Polskę tego okresu. Mianowicie myśmy weszli na giełdę bardzo wcześnie. Spółka została założona w 2007 roku, w 2009 Wszedłem jako pierwszy w ogóle inwestor zewnętrzny do spółki. W 2011, jeśli dobrze pamiętam, byliśmy już notowani na New Connectie. Tak, czyli na tym, powiedzmy, parkiecie, który intencjonalnie jest parkietem dla małych, wysokotechnologicznych spółek wysokiego ryzyka w Polsce, który oczywiście formalnie daje status spółki publicznej. Z perspektywy regulacyjnej, z pewnymi może uproszczeniami, ale nakłada na spółkę wszelkie wymogi raportowe, które obowiązują spółki publiczne, ale od strony płynności akcji, zwykle płynność tego typu spółek jest niewielka. A podkreślam to dlatego, że w takiej, powiedziałbym, klasyce startupowej pierwsze notowanie na giełdzie, oferta wejść na giełdę to jest taki, powiedzmy, finale grande, spełnienie marzeń wszystkich, wszyscy mogą się upłynnić, wyjść.
Tak, sukces zamykamy.
To jest w przypadku mniejszych spółek na rynku polskim dość iluzoryczne, ponieważ płynność jest na tyle mała, już nie mówiąc o jakichś, powiedzmy, ewentualnych ograniczeniach osób powiązanych ze spółką, że po prostu jest to niemożliwe. Także myśmy na giełdzie pojawili się relatywnie wcześnie. Kilka lat później, teraz trudno już sobie przypomnieć, kiedy to było, przeszliśmy na główny parkiet przy okazji dodatkowej emisji akcji. Dla mnie chyba takich kilka kamieni milowych rozwoju spółki, i to już podkreślam, to już są kamienie milowe rozwoju spółek publicznych, ponieważ ten start był bardzo wcześnie.
Oczywiście, tak.
To była bez wątpienia pierwsza transakcja wylicencjonowania leku będącego już w badaniach klinicznych do zagranicznej spółki farmaceutycznej, konkretnie do Menarini. I to była bodajże pierwsza w ogóle w historii sytuacja, gdzie polska spółka biotechnologiczna wylicencjonowała lek będący już w badaniach klinicznych do innej spółki, ktoś chciał go kupić. Czyli też można powiedzieć walidująca ideę, walidująca model spółki, że tak w Polsce, w Krakowie da się tworzyć innowacyjne leki.
To działa i z tego można skorzystać.
Tak, to był na pewno pierwszy taki duży moment. Drugi to był podział spółki na dwie, usługową i innowacyjną. Wiązało to się z tym, iż początkowo taki, powiedziałbym, hybrydowy model bardzo nam pomagał, dawał duże, powiedziałbym, synergie, jeśli chodzi o zarządzanie zespołem, Przykład jeśli nie było pracy usługowej, trochę więcej osób można było przerzucić na pracę naukową. Jeśli chodzi o dodatkowy strumień przychodów z usług do finansowania badań naukowych. No ale dostrzegliśmy w którymś momencie, że spółka jest na tyle duża, że te synergie są już mniej ważne, a pojawiają się pewne dyssynergie, choćby z perspektywy inwestycyjnej. Tak? Profile ryzyka tej działalności są zupełnie inne.
Tak jest.
Profil inwestorów poszukujący danego profilu inwestycji jest zupełnie inny. I zresztą było to widać, że sam podział spółki na dwie w relatywnie krótkim okresie kilku miesięcy spowodował kilkudziesięcioprocentową aprecjację
Tak.
powiedzmy obu spółek. Tak? Czyli mówiąc krótko, inwestorzy się trochę przetasowali, wybrali sobie ten profil, który im bardziej pasuje. I ostatni punkt, który myślę, że był bardzo ważkim, jeśli chodzi o historię spółek, to jest początek zeszłego roku, kiedy Selvita, czyli spółka usługowa, przeprowadziła pierwszą akwizycję zagraniczną. Była to akwizycja chorwackiej firmy Fidelta od Galapagos, od belgijskiej firmy biotechnologicznej, która powiększyła nas mniej więcej o 60%, jeśli chodzi o skalę przychodów i razy dwa, jeśli chodzi o rentowność. Te operacje chorwackie Fidelty były znacznie bardziej rentowne niż krakowskie. Także to tak powiedzmy skokowo podwoiło wielkość spółki i również jeszcze dało spółce taki międzynarodowy sznyt, większą pewność, że potrafią i perspektywę już zarządzania firmą, która staje się coraz bardziej globalną, nie tylko lokalną. 98 pewnie procent, jeśli nie więcej przychodów, to są przychody zagraniczne. Prezeska Fidelty, pani Adriana Winter, jest obecnie już w zarządzie Selvity, zarządza też częścią operacji krakowskich. Spotkania zarządu przełączyły się z polskiego na angielski, spotkania rady nadzorczej z polskiego na angielski, także coraz bardziej czujemy się jak spółka międzynarodowa.
Tak. Międzynarodowa firma i też, jak rozumiem, ta ekspansja zagraniczna to będzie główny w takim razie kierunek rozwoju.
Wiem, czy główny, ale na pewno jedna z dwóch nóg, patrząc na sektor CRO jako taki, jest to sektor dalej bardzo pofragmentowany i patrząc na wszystkich właściwie liderów sektora, wszystkie te firmy rosną dwutorowo. Z jednej strony przez wzrost organiczny przychodów, z drugiej przez seryjne akwizycje mniejszych podmiotów.
Przejdźmy do naszego drugiego głównego wątku na dzisiejszą rozmowę, bo biotechnologia była już bardzo jakby wyraźna i przewijała się przez naszą rozmowę, ale też health tech, medtech, Jest tutaj, myślę, jednak jakieś rozróżnienie. To wcześniej, przed pandemią jednak były takie branże, które były postrzegane jako trudne, nie tyle jeżeli chodzi o same inwestycje, chociaż mogą być bardzo kapitałochłonne, ale w takim postrzeganiu, że nie każdy się może tym zajmować.
One dalej są trudne.
Pandemia spowodowała, że one przyspieszyły bardzo mocno. Też myślę, tutaj urodził się dużo mocniej health tech w takim rozumieniu rzeczy niemedycznych, ale też związanych trochę z naszym dobrym samopoczuciem i dobrobytem, gdzie można też nowe technologie wykorzystywać. I jeżeli chodzi o jednak ten taki core biotechnologiczno-medyczny, to takie trochę może przewrotne pytanie, ale czy uważasz, że trzeba mieć dwa doktoraty, żeby się tym zajmować?
Nie, absolutnie nie, ale na pewno trzeba mieć kogoś koinwestującego lub kogoś w zespole, kto ma głęboką wiedzę merytoryczną bądź techniczną w danym obszarze. Bo jednak strona technologiczna tych biznesów jest nietrywialna. Także nie, absolutnie myślę, że nie trzeba mieć nawet jednego doktoratu, ale na pewno kogoś z głębokimi kompetencjami sektorowymi trzeba mieć. I to myślę, że jest pewnym wyzwaniem. Może zróbmy sobie najpierw drobną segmentację. To padło kilka haseł.
Tak.
Pierwszym biotechnologia, czyli biznes wykrywania, tworzenia leków, testów diagnostycznych bądź innych produktów technologiami biologicznymi. Tak? Czyli nie przez syntezę chemiczną, ale przez fermentację, przez inżynierię genetyczną. To jest powiedzmy jeden worek. Drugi worek to jest, nazwijmy to health tech, medtech, różnych rozwiązań technologicznych wspierających opiekę stricte medyczną. Tak, tu możemy mieć rozwiązania teleinformatyczne dla telemedycyny, tu możemy mieć tak zwane cyfrowe terapeutyki, digital therapeutics, czyli aplikacje, które pomagają pacjentom z przewlekłymi chorobami lepiej ustawić i zdyscyplinować swoje życie, aby osiągnąć jak najlepsze wyniki terapeutyczne.
Tak.
Jest szereg tego typu przykładów, na przykład w zarządzaniu cukrzycą.
Tak jest. Czy przy chorobach związanych z tarczycą. Bardzo przecież znany polski ten, tak.
Na przykład, no, dokładnie tak. Ale tu mówimy o wpisywanie się w system opieki zdrowotnej i w system finansowania opieki zdrowotnej, bo tutaj natychmiast pojawia się kwestia, kto za to zapłaci.
Płaci, oczywiście.
I trzeci worek to nazwijmy jest cały obszar wellness, czyli różnych technologii prozdrowotnych, ale będących niejako wokół czy obok systemu opieki medycznej, nie wymagającej rejestracji jako lek, diagnostyk i też nie wymagający albo nie próbujący uzyskać refundacji od płatników opieki zdrowotnej.
Tak jest.
Jeśli byśmy przeszli te trzy grupy, to w tej pierwszej, czyli biotechnologii, głównym wyzwaniem jest to, że każdy biznes w tym obszarze natychmiast konkuruje globalnie. No bo świat nie potrzebuje dwóch czy trzech patentów na to samo. Wystarczy jeden.
Kto jest pierwszy, zgarnia prawie wszystko.
Dokładnie. I w tym momencie powiedziałbym, skuteczne przeprowadzenie due diligence technologicznego jest bardzo trudne, bo tak naprawdę mamy bardzo wąskie, niszowe, specjalistyczne zagadnienie, gdzie powiedziałbym nawet doktorat w tej dziedzinie to jest niewystarczający. Ja czuję się na tyle kompetentny, że zwykle jestem w stanie powiedzieć, jakie są dwa, trzy pytania, które są kluczowe, które trzeba zadać i w jaki sposób znaleźć naprawdę eksperta, który będzie w stanie to zdue diligence'ować, a nie, że ja jestem w stanie. I to jest główne wyzwanie, szczególnie jeśli jesteśmy, powiedzmy, na rynkach, nazwijmy to peryferyjnych, jak Polska. Teraz ten drugi worek, czyli nazwijmy to medtech. Tutaj głównym wyzwaniem jest umiejętność wpisania się w sektor opieki zdrowotnej, tak? A w szczególności wpisania się w relacje między trzema interesariuszami. Pacjentem, który jest jako klientem, obiektem terapii, lekarzem, który podejmuje decyzję i płatnikiem, który to wszystko płaci. To jest taki specyficzny sektor, gdzie klient, płatnik i usługodawca są trzy różne podmioty.
I co najważniejsze, ta relacja pomiędzy klientem i płatnikiem też nie jest taka prosta, więc tutaj ten przepływ środków jest różny.
Dokładnie, dokładnie. Ale co jest jeszcze ważniejsze, systemy opieki zdrowotnej są bardzo lokalne.
I bardzo mocno się różnią od kraju do kraju. To znaczy to, co jest cechą tych biznesów, to jest duża trudność skalowania globalnego z rynku na rynek, ponieważ każdy z rynków lokalnych ma bardzo dużą specyfikę. I tu akurat też rynek polski niekoniecznie jest najszczęśliwszym rynkiem do startu, no bo krótko mówiąc, budżet polskiego systemu opieki zdrowotnej jest wielokrotnie mniejszy niż wielu innych krajów. Zresztą doskonale to widać po ścieżce tych firm medtechowych w Polsce, które osiągnęły duży sukces, tak jak DocPlaner, czy znany lekarz. DocPlaner jest obecny w 20 iluś tam, jeśli nie 30 krajach. To jest globalna firma.
Ale wybiera rynki Ameryka Południowa, Turcja, no jeżdżą wszędzie po prostu.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie tak. No bo skali się nie zbuduje tutaj. No i właśnie trzeci worek, trzecia grupa to jest
To wellness, tak.
określone szeroko wellness, gdzie w zasadzie mamy projekt konsumencki, który jeśli chodzi o dynamikę, niewiele się różni od innych
Zresztą to chyba najszersza kategoria, bo tam mogą być i marketplace'y, i jakieś takie usługi.
produktów konsumenckich. Tak. Ale zasadniczo oczywiście mamy tutaj, powiedzmy, produkty, które aspirują do jakichś tam benefitów zdrowotnych, ale z perspektywy biznesowej, modelu biznesowego, finansowego są bardzo podobne do innych produktów B2C, produktów konsumenckich. Czyli to jest taka, myślę, że tak jak pierwsza ta grupa wymaga bardzo głębokiej wiedzy technicznej, druga wymaga dobrego zrozumienia działania systemów opieki zdrowotnej, trzecia w zasadzie wymaga
Dobrego produktu, no, czy usługi.
podobnego profilu kompetencji jak większość innych biznesów konsumenckich.
Tak. Wspominałeś, że w portfolio masz około 25 spółek. W takim razie biorąc plus minus, biorąc pod uwagę wszystko, o czym mówiłeś teraz, jeżeli chodzi o trudności, bariery, no i też ryzyko, o którym wspominaliśmy wcześniej, co powoduje, że ty już osobiście, indywidualnie decydujesz się w tę spółkę to chciałbym zainwestować.
Plus minus. Czy to myślę, że początkowo było raczej intuicyjne. Z czasem spróbowałem nawet trochę sformalizować w postaci listy kryteriów inwestycyjnych. Przede wszystkim staram się nie spieszyć i bardzo się wystrzegam sytuacji, kiedy czuję presję czasową w postaci FOMO. Tak, już, już, już inwestuj, bo już jutro się zamknie, już, już, już.
Już runda się zamknie, ojej.
Szczególnie wiedząc, jak działa mój mózg, jak działają moje emocje. Ja bardzo lubię się uczyć o nowych rzeczach, także tak na pierwszym spotkaniu to mi się chyba połowa pomysłów podoba. To jest super ciekawe i im mniej się na tym znasz, tym jest bardziej ciekawe, no bo Przemawia do ciebie, powiedziałem, historia, a nie widzisz ryzyk i dziur. A potem drugiego dnia się budzę, no i pojawiały się jakieś dwie wątpliwości, kolejnego dnia kolejne dwie. Porozmawiałem z paroma znajomymi z sektora, zwrócę uwagę na kolejne kilka rzeczy i powiedziałbym, jest ten pik, potem powoli, powoli zainteresowanie siada albo nie. I tak nawet sobie staram takie robić nieformalne odcięcie, że nie podejmować decyzji na tak szybciej niż 1-2 tygodnie. Znając, jak funkcjonuje, powiedzmy, mózg, żeby właśnie nie złapać się w tej, powiedzmy, fazie wstępnej euforii. Aż tak praktyczniej to tak. Po pierwsze, zasadniczo inwestuję tylko w biznesy B2B, business to business. W ogóle nie dotykam biznesów konsumenckich. Całe życie zawodowe spędziłem tylko w biznesach business to business i mam wrażenie, że jakoś tam czuję, a biznesów konsumenckich w ogóle nie rozumiem. I mam też wrażenie, że w biznesach business to business profil, dystrybucja ryzyka jest dużo korzystniejsza. One zwykle nie są aż tak winner takes all, jak wiele biznesów, szczególnie cyfrowych biznesów konsumenckich. Tak? Jednak biznes B2B ma dużo specjalistycznych nisz, wiele, powiedzmy, może sobie znaleźć miejsce na rynku. To jest pierwsze. Drugie, na pewno zwracam, powiedziałbym, 70% uwagi na zespół foundera, twórców, założycieli biznesu, a 30% na sam pomysł czy ideę biznesową. Wychodząc z założenia, że świetny zespół z niezłym pomysłem, który notabene zwykle i tak się 3 razy będzie musiał trochę zmienić, ma większe szanse niż świetny pomysł z przeciętnym zespołem.
Tak. Czyli podsumowując, czy jeszcze tutaj mamy jakieś dodatkowe elementy?
Dużo, dużo, ale to są podstawowe.
To takie podstawowe, czyli nie na wysokich emocjach, bardziej B2B, bo mniejsze ryzyko i też lepiej rozumiesz i zespół zdecydowanie mocniej bierzesz pod uwagę niż pomysł.
Tak, to jest klasyka, którą myślę, że dowolny artykuł, dowolna prezentacja na temat inwestycji wczesnego etapu mówi, że to
Tak. Powie, że zespół, doświadczony zespół, tak.
zdecydowanie zespół w odpowiednim miksie kompetencji, motywacji jest dużo ważniejszy.
Mhm. I już tak na zakończenie mam pytanie, takie bym powiedziała, luźniejsze i na pewnym poziomie inspiracji, ale kiedy przeglądasz, tak jak powiedziałeś, mnóstwo różnych spółek, spotykasz się z bardzo dużą liczbą nowych technologii, nowych pomysłów.
I czy jest w tej chwili coś takiego, co...
Nie aż tak dużo, ale powiedzmy jedna, dwie tygodniowo, powiedzmy.
Ale no nie, no i tak ponadprzeciętną bym powiedziała. Wiadomo, że w tym naszym światku startupowym troszkę to wygląda inaczej, ale jest to...
Tak, ale na pewno nie jest to linia produkcyjna jak w funduszu venture capital. Tak.
Tak jest. Więc moje pytanie brzmi, czy jest w tej chwili jakaś taka technologia, i to nie musi być w ramach medtechu czy biotechnologii, ale w ogóle, że patrzysz na nią i czujesz taką, nazwijmy to, ekscytację, że to jest coś, co może być rewolucją, że może rzeczywiście, jak już mówiliśmy, zmienić świat.
Myślę, że nie ma takiej jednej, jest cały szereg. I to jak zwykle w technologii nie ma jednej magicznej złotej kuli, jednej magicznej tej różdżki. Na pewno jest szereg obszarów technologicznych, które moim zdaniem są bardzo ciekawe i w horyzoncie najbliższych 5 lat coś dużego się z nich wykluje z realnym sukcesem komercyjnym.
To jakbyś wymienił 2, 3.
2, 3. Na pewno syntetyczna biologia, szczególnie w obszarze produktów żywnościowych. Na pewno komercyjna eksploracja kosmosu. Na pewno realne rozwiązania technologiczne, które do czegoś służą, oparte o blockchain. Mówię to o spekulacji na
Widzieliśmy przykłady przed chwilą.
tokenach, tylko o realnych biznesowych zastosowaniach technologii blockchainowych. To są te trzy. Myślę, że trzy najważniejsze z mojej perspektywy.
Super. To będziemy w takim razie za te technologie i ich zastosowania, jak również za wysokie zwroty z Twoich inwestycji i wynalezienie leku na raka trzymać kciuki. Ja Ci dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Moim gościem był Piotr Romanowski. Państwu też bardzo dziękuję za uwagę i będziemy się widzieć w następnym odcinku Startup Chat by COBIN Angels.